Szanowna kadro Lotniczej Akademii Wojskowej, drodzy podchorążowie i studenci naszej wyjątkowej uczelni, ale też drodzy przyjaciele, wszyscy absolwenci Szkoły Orląt, wszyscy byli pracownicy tej wyjątkowej uczelni, ale też i wszyscy sympatycy, ludzie w jakiś sposób różny, związany z losami, z historią Dęblińskiej Szkoły Orląt. Zwracam się dziś do Państwa w ten sposób na okoliczność święta naszej uczelni. To wyjątkowy dla nas dzień, wyjątkowy dzień dla tej wyjątkowej uczelni, to święto Was, nas, ludzi, którzy tworzyli i tworzą rzeczywistość tej uczelni już od 95 lat. Więc nade wszystko kieruję te słowa i pierwsze moje życzenie, żebyście Państwo poczuli się, że 15 czerwca to jest Wasze święto. Bez Was, bez całej społeczności naszej Lotniczej Akademii nie byłoby w ogóle tej uczelni. I od zawsze byli tutaj ludzie wyjątkowi. Tak jak to było na początku, w roku 25, później 27, zaraz w Dęblinie i przez kolejne lata tą rzeczywistość tworzyli bardzo, bardzo wyjątkowi ludzie. Ludzie pełni pasji, ludzie pełni zamiłowania do lotnictwa, pełni zaangażowania, pełni odpowiedzialności. Bo tacy jesteście, tacy ludzie tworzą rzeczywistość lotnictwa. Dziękuję wszystkim Wam, którzy przez te minione 95 lat tworzyli tą rzeczywistość i dziękuję tym wszystkim z Was, którzy dzisiaj razem ze mną budujecie dalej i rozwijacie potencjał Lotniczej Akademii Wojskowej. Nasi absolwenci, Wy, rozproszeni jesteście dziś po całym kraju, a nawet po całym świecie, na różnych stanowiskach, kierowniczych stanowiskach w strukturach sił zbrojnych, w naszym narodowym układzie, w międzynarodowym, na kierowniczych stanowiskach w różnych instytucjach cywilnych ze sfery lotnictwa cywilnego. To niesamowity potencjał ludzki i wszyscy Wy stanowicie o wielkim potencjale tej uczelni. Na początku byli ludzie lat 20., którzy tworzyli rzeczywistość niepodległej Polski i tworzyli zręby tej uczelni. Tak szybko musieli zdać egzamin ze swojej dojrzałości patriotycznej i szkoleniowej, najpierw we wrześniu 1939 roku, później w tym największym takim wydarzeniu lotniczym, bitwie o Wielką Brytanię. Później nastąpił dynamiczny rozwój lotnictwa tutaj odrzutowego u nas w kraju i dynamiczne szkolenie już na odrzutowcach. Zupełnie nowe też wyzwania. Uczelnia zmieniała się, ewaluowała zgodnie z potrzebami, jakie niosły czasy. Zmieniał się też jej statut. W 1968 roku otrzymała statut Wyższej Szkoły Oficerskiej, w 1994 Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych, ale myślę tą kulminacją i tym najważniejszym kamieniem milowym lat ostatnich, a dokładnie 1 października 2018 roku było powstanie Lotniczej Akademii Wojskowej. To wydarzenie, które z pewnością ukoronowało wysiłki i dążenia wielu pokoleń naszych poprzedników. I z pewnością jestem o tym przekonany, wszyscy jesteśmy z tego dumni. Dzisiaj współcześni ludzie, którzy tworzymy rzeczywistość tej uczelni, budujemy tą rzeczywistość na tych doświadczeniach i tym bogatym dorobku tej przeszłości, tych 95 lat. Dziękuję wszystkim tym z Państwa, którzy tworzyliście tą rzeczywistość przed nami. I życzę, żebyście byli dumni, żebyście mieli satysfakcję z tego wszystkiego, co tutaj dokonaliście, tego twórczego, co zrobiliście tutaj dla tej wyjątkowej uczelni. I z pewnością tak jest, ale ta okazja jest dzisiaj, żeby przypomnieć o tym i żeby Wam podziękować. Zwracam się do kadry, która dzisiaj kształtuje tą rzeczywistość. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję za te wszystkie wysiłki, za Państwa zaangażowanie, za poczucie odpowiedzialności i misji, w którą dzisiaj tutaj realizujemy wspólnie. Więc dziękuję, gratuluję, ale i życzę satysfakcji z tego wszystkiego, czego wspólnie dokonujemy. I życzę, żebyście znaleźli Państwo tą chwilę na taką pozytywną refleksję nad tymi wszystkimi osiągnięciami, których jesteśmy udziałowcami razem. Ta uczelnia to właśnie albo absolwenci, albo obecni podchorążowie studenci. Jesteście grupą wyjątkową. Jesteśmy, też jestem absolwentem, byłem podchorążym tej uczelni. Trzeba również dużo ciężkiej pracy, żeby pokonać różne przeciwności i sprostać wyzwaniom, jakie ta uczelnia niesie, żeby być podchorążym, studentem naszej uczelni. Gratuluję Wam. Życzę poczucia właśnie satysfakcji z tego, że tu jesteście, że realizujecie te wyzwania, że im dajecie radę. Uczelnia otworzyła się też na studentów cywilnych, choć w swoim charakterze jest oczywiście Akademią Wojskową.
Ale weszliśmy w sferę, w tą przestrzeń lotnictwa cywilnego. Jesteśmy też równorzędnym partnerem i uznawanym przez czołowe instytucje kierownicze, te cywilne w naszym kraju. Jesteśmy też z tego dumni i wszyscy nasi studenci, drodzy Państwo, którzy studiujecie u nas na kierunkach cywilnych, z pewnością też możecie i powinniście mieć satysfakcję, bo budujecie swój potencjał na dobrą przyszłość. Gdzieś tam jeszcze na koniec, choć wcale nie mniej ważna grupa tych takich zupełnie szarych pracowników, często o tym wspominam, tych szarych korzeni bujnych kwiatów, bez których ta uczelnia też by nie mogła funkcjonować. Życzę Państwu również ogromnej satysfakcji z tego wszystkiego, co robicie na co dzień, po to, żeby nasza uczelnia mogła funkcjonować w sposób sprawny, zorganizowany. Pozostajecie na co dzień w tle tej zasadniczej grupy kadry dydaktycznej oraz samych studentów, podchorążych, ale bez Was, bez pracowników administracji, tego zabezpieczenia gospodarczego, uczelnia nie dałaby też rady funkcjonować. Dziękuję za Wasz trud, za Wasz wysiłek, za Waszą pracę. Życzę też satysfakcji z tego wszystkiego, co robicie, budując również potencjał Lotniczej Akademii Wojskowej. Dziękuję bardzo za uwagę.